Nie każdy wie, ale ty pochodzisz z Kaszub. Powiedz mi, za co, za co kochasz właśnie Kaszuby?
Mam wrażenie, że już każdy, kto wie cokolwiek na mój temat, to chyba każdy wie, że z tych Kaszub pochodzę, bo podkreślam to w każdym wywiadzie. Wiesz co, od takiej strony stricte wizualnej, no to Kaszuby, wydaje mi się, i to jest też duże szczęście, są wciąż nieodkrytym turystycznie regionem. Są przepiękne krajobrazowo. Mamy taką legendę kaszubską, mówisz, że jesteś z Kaszub też, więc być może ją słyszałeś, że jak Pan Bóg stworzył świat, to dał, gdzieś tam dał góry, gdzieś tam dał, dał morze, a potem na końcu w woreczku zostało mu wszystkiego po trochu i wyrzucił to właśnie na Kaszuby, bo takie są Kaszuby. Mamy i morze bliziutko, mamy piękne jeziora, mamy pagórki niesamowite, więc krajobrazowo są przepiękne, a, ale jednak naj, najchętniej i dlatego też tak, na, na, tak często tam wracam, bo mam tam całą moją rodzinę, tam jest moja ostoja, moja szalupa i, i do, do ludzi wracam na Kaszuby przede wszystkim.
Czyli zdecydowanie byś poleciła Kaszuby na wakacje.
Na maksa! Kaszuby są jeszcze wciąż bardzo dziewicze i nieodkryte, więc jedźcie tam, ale powoli, nie wszyscy naraz, żeby one jak najdłużej takie dziewicze pozostały.
A jakbyś miała zdradzić na przykład taki smak kaszubski albo danie, jakie byś tutaj naszym widzom poleciła?
Wiesz co, mi się kojarzą ryby na maksa z Kaszubami, więc no nie wiem, czy państwo lubicie, ale, ale jeśli lubicie, to tam jest, są pyszne rybki. Moja ciocia nawet prowadzi taki, taką restaurację letnią, która się nazywa się Bar Ryba. Jest to w Kłącznie, więc zrobię im małą reklamę, yy, ponieważ tam są przepyszne ryby i to jest chyba, chyba mi się bardzo właśnie z rybami kojarzą Kaszuby.
Właśnie jak ty zaczęłaś tą całą karierę muzyczną, to jak reagowali mieszkańcy, sąsiedzi na to, że stajesz się pomału gwiazdą na całą Polskę już ty?
<laughs> Wszyscy są bardzo życzliwi, przynajmniej w tym kręgu, w którym ja się obracam i, i wiem, że mam duże wsparcie tam i, i wszyscy trzymają kciuki. I na tych, na tych słowach wsparcia, które do mnie płyną, staram się skupiać. <laughs>
A jak wracasz właśnie w rodzinne strony, to zdarza się, że często cię podchodzą na ulicy.
Zdarza się, jasne. Bardzo to są miłe spotkania i dużo, z dużą dozą życzliwości się spotykam. Tam naprawdę, przez to też, że ja bardzo się wciąż czuję solidarna z tymi Kaszubami i, i to jest moja mała ojczyzna i bardzo dużo o tym mówię, to myślę, że to gdzieś tam podbija trochę te kaszubskie morale, przynajmniej taką mam nadzieję, staram się na tyle, na ile mogę robić robotę dla, dla tej północnej naszej części. <laughs>
Natalia, Kaszuby mają też swój język. Powiedz mi, czy ty potrafisz mówić po kaszubsku?
Tak, ja się wiele lat uczyłam w szkole. Moja mama uczy do dziś języka kaszubskiego. Byłam też przez wiele lat w zespole folklorystycznym kaszubskim założonym przez mojego świętej pamięci już dziadka, ale teraz prowadzonego przez mamę i wujka, więc ten kaszubski cały czas sobie lawiruje, wiesz, pomiędzy etapami mojego życia. Ja też wielokrotnie do niego nawiązywałam też w swoich rzeczach, w swojej twórczości. Nie mówię na co dzień po kaszubsku, w domu też nie rozmawiamy po kaszubsku, ale, ale bardzo, bardzo staramy się mimo wszystko pielęgnować tę kaszubską tradycję.
A pozdrowiłabyś na przykład fanu, naszych fanów tutaj po kaszubsku?
Wszëtczégò bëlnégò dlô waju òd wszëtczich Kaszëbów.
Cudnie. Natalia, Kaszuby też są bardzo takim uduchowionym, religijnym ym, ludem. Powiedz mi, jak y, u ciebie jest z wiarą?
Ja wierzę w Boga oczywiście. Y, Wierzę w Boga, wychowałam się w rodzinie katolickiej. Y, Nie jest mi po drodze z, z Kościołem, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. E, Uważam, że tam zostało bardzo wiele błędów po drodze popełnionych i, i nie zgadzam się na to i jest mi przykro w związku z tym. Natomiast od Boga się absolutnie nie odwróciłam i, i uważam, że du- dużo jest mi przyjemniej iść przez życie e, z tą wiarą, którą mam w sercu i też wielokrotnie odczuwam boską obecność w moim życiu e, i jestem za to wdzięczna, więc no, a to, co się dzieje w, w Kościele, jest oczywiście czynem ludzkim, więc jest moim zdaniem to nie, nie, nie współoddziałuje na siebie aż tak bardzo.